Ten filmik jest krótkim uzupełnieniem, poprawką do, do, do filmu zatytułowanego Fizyka, Liceum, Fale mechaniczne, zadania maturalne, część, część czwarta. Można go odnaleźć na playliście, playliście z fal mechanicznych, która się znajduje na moim kanale. I tam po prostu w, w tym miejscu, o tu, połknięte zostało to F, czy ta częstotliwość, a tu po prostu jedynie w miejsce V dwa, V Z jeden mieliśmy wstawić po prostu to wyrażenie i tu zostało wstawione, ale zostało przeoczone to F tu. Także to F proszę uzupełnić, uzupełnić nic, nic więcej. Jeżeli ktoś ma problem ze znalezieniem tej, tej, tej lekcji, to musi otworzyć mój kanał, potem kliknąć na playlistę z falami mechanicznymi i tam odnaleźć właśnie lekcję o tytule Fizyka, Liceum, Fale mechaniczne, zadania maturalne, część czwarta. To jest takie krótkie dopełnienie, ten drobny błąd tam popełniony. Dziękuję za uwagę.